Cześć, spotykamy się dzisiaj, żeby porozmawiać o nowych koszulkach meczowych Arki Gdynia na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty piąty. I na początku serdeczne podziękowania dla klubu, który umożliwił nam obejrzenie, zobaczenie, zaprezentowanie Wam przede wszystkim tych nowych strojów domowych właściwie w momencie ich premiery, także bardzo, bardzo dziękujemy. Nie przedłużając, zaczynamy od koszulki domowej. Będziecie mieli ją okazję zobaczyć w tej pierwszej części naszego nagrania w szczegółach, a tak ona się prezentuje całościowo. Jest to model od producenta firmy Adidas. Już kolejny sezon Arka współpracuje z Adidasem. No i cóż, mamy klasyczną koszulkę domową. To, co mnie się napra- naprawdę podoba, to to, że w tym sezonie znalazło się na niej więcej elementów niebieskiego. Bywały takie rozgrywki, gdzie te koszulki były w większej mierze żółte, a tutaj mamy te boczne panele. Swoją drogą można by powiedzieć, że to jest nawiązanie do jednego z poprzednich sezonów, już właściwie sprzed prawie dwudziestu lat. Gdybyś mi przytrzymał, to zaprezentuję. I to jest ta koszulka, która jeszcze była produkowana przez firmę Jako, która ma dosyć podobny wzór, jak, jak to porównamy.
Tak, te, to bardzo estetyczne zaklejenie Asseco to jest jeszcze z moich czasów pracy w klubie, nawet przyłożyłem do tego rękę.
Tak.
E, no, rzeczywiście już prawie dwadzieścia lat minęło i, i powracają tutaj boczne wstawki. E, mam wrażenie, że znowu wyciągnęliśmy maksa ze wzorów, jakie Adidas przygotowuje. No to jest katalogowy wzór, nie mamy za bardzo możliwości, ani nie jesteśmy tak dużym klubem, żeby sobie móc dyktować warunki. Moje pierwsze wrażenie jest naprawdę niezłe. Nie jest to efekt wow, ale no mówię, też nie, nie oczekuję takiego efektu przy koszulkach katalogowych. Podoba mi się, no że w końcu jest nowe logo już producenta, ten bez napisu Adidas, tylko te powiększone trzy paski. No to, co się rzuca w oczy in minus, jest <clears throat> logo sponsora, nie sam fakt posiadania sponsora ligi, ale tego, że, że sponsor postanowił nie dopasować swojego logo, nie edytować do, nie, nie dopasować do strojów klubowych. No i myślę, że tak, oczywiście.
No ale to jest standard, przez lata mieliśmy sytuację chociażby S T S-ów, jeśli chodzi o producenta Lecha Poznań, Ruchu Chorzów.
No ale teraz na koszulce, na koszulce Ruchu Chorzów S T S no, dostosował się. Tutaj no, myślę, że gdyby zabrakło czerwonego tła, a sama, sam napis byłby niebieskim fontem zrobiony, to nic by na rozpoznawalności sponsor nie stracił, a zyskałby też, myślę, słowo uznania. Koszulka jest bardzo ładna, zaprezentujemy jeszcze tył, bo tył jest według mnie bardzo, jest warty uwagi, szczególnie tak. tutaj wzbogacenia <clears throat> o, o elementy herbu na numerach.
Tak, w tym sezonie pojawia się w ogóle nowy font, jeżeli chodzi zarówno o nazwiska, jak i numery, także e, moim zdaniem prezentuje się on bardzo estetycznie, a właśnie mamy dodatkowo tego typu smaczki, jak tutaj elementy herbu na, na numerach.
Jak, jak oglądałem koszulkę, zanim zaczęliśmy nagrywać, to tak pierwsze moje wrażenie było, że ten font, y, którym jest nazwisko wydrukowane, jest taki no, zbyt zwyczajny, ale jak patrzę dłużej na to, to naprawdę zgrywa się i z numerem, z rozmiarem numeru, z logiem sponsora klubu. Tak więc jest to naprawdę dobra koszulka. Nie mam, nie mam osobiście żadnych problemów z nią. Mimo że sam jestem fanem zawsze wyjazdowych koszulek, bo lubię bardziej po prostu niebieski kolor i w ciemniejszych kolorach jest mi bardziej do twarzy, jak widzimy.
Co widać?
Czapka, oczy, koszulka. E, co mamy tutaj? Mamy jeszcze właśnie pacze. <clears throat>
Tak, warto dodać, że ta koszulka już jest jakby w pełni obrandowana w takiej wersji meczowej, jako jej będą nosić ją zawodnicy. To jest jeszcze trochę taka wstępna wersja tego rozwiązania na rękawkach, ponieważ docelowo tutaj ma być naklejka sponsora, natomiast to była kwestia dopasowania tego do wzoru Adidasa, więc mamy i sponsora tytularnego, i dodatkowego sponsora na rękawku i miejsce jeszcze na drugim rękawku, ewentualnie na coś więcej, gdyby była potrzeba.
Tak.
Mm, co jeszcze możemy dodać? Na razie oczywiście w miejscu centralnym widnieje Gdynia, która jest jednym z partnerów i sponsorów, ale wiemy, że trwają poszukiwania sponsora głównego i zapewne on w trakcie sezonu tutaj w centralnym miejscu się pojawi.
Tak. Zawsze jest miejsce na... Tak jest.
Jeszcze jedna e, warta uwagi rzecz, to jest oczywiście herb Arki, ten piękny herb, o którym rozmawialiśmy w poprzednim odcinku i umieściliśmy go bardzo obiektywnie na pierwszym miejscu wśród pierwszoligowych herbów. Po raz trzeci już, trzeci sezon z rzędu jest on wykonany w technologii T P U, który pozwala naprawdę uwypuklić te wszystkie szczegóły tego pięknego herbu.
Tak, on jest, jak widzicie, on jest sztywniejszy, nie, nie fałduje się, nie łamie, zawsze wraca do, do swojej pierwotnej, naturalnej formy. Są zwolennicy haftów, które jak najbardziej mają swój urok i też uważam, no, że hafty to już teraz się robi trochę sprawa vintage i, i old school, ale no, technologia idzie do przodu, a nasz herb nic a nic nie stracił przy, przy użyciu właśnie tej nowej technologii.
Dokładnie.
Ja uważam, że nawet jest bardziej czytelny, bardziej widoczny i, i też jak go no, dotkniemy, no to czuć te wszystkie uwypuklenia. Nie jest to coś, co po praniu zaraz zacznie się odklejać, schodzić. Myślę, że... No i też zyskuje na tym przede wszystkim koszulka sama, bo haft ma to do siebie, że potrafi ją tam gdzieś kurczyć, że się robią takie różne fałdy dookoła, szczególnie po, po praniu też i po dłuższym używaniu. Tak więc dobrze, że zostaliśmy już przy takiej e, przy takim herbie.
Też niewiele polskich klubów tak naprawdę może się pochwalić tym, tym rozwiązaniem, także dla mnie to jest osobiście bardzo duży plus.
Dla mnie też, jak najbardziej.
Więc tak się prezentuje domowa koszulka meczowa Arki Gdynia na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty piąty.
Przód, rewers, awers. No to co, czas chyba na wyjazdówkę.
Dokładnie, przechodzimy do koszulki wyjazdowej. Czas na trykot wyjazdowy. Tak on się prezentuje. Mamy tutaj oczywiście odwrócenie kolorów, ta koszulka jest niebiesko-żółta, ale w odróżnieniu też od wzoru domowego mamy tutaj wzór, który nam się pojawia.
Rybia łuska trochę w porówna... przywodzi na, na myśl skojarzenia z koszulką z sezonu dwadzieścia dwadzieścia jeden.
dwadzieścia dwadzieścia jeden.
To wszystko się, już tyle tych sezonów w pierwszej lidze, że się miesza. E, oczywiście no, jest to... Ja bardzo lubię koszulki wyjazdowe, jestem tutaj, prze-, przechwycę ją od Ciebie, żeby ręka Ci się nie męczyła, e, ale na pierwszy rzut oka, jak ją zacząłem, mówię, o, ta rybia łuska, czy to, nie wiem, to takie skojarzenia mi przywodzi, sieć rybacka, trochę gdzieś się gryzą z tymi niebieskimi rękawkami, ale znowu, im dłużej na to patrzę, jest to na, na tyle ciekawa, że no to na pewno zakupię najpierw koszulkę wyjazdową, ale jest trochę taki miszmasz, e, nazwijmy to może udziwnienie, ale wpisuje się to, myślę, trochę w kanon naszych wyjazdowych koszulek z ostatnich lat.
Sieć rybacka. Zgadza się, do tego chciałem nawiązać, że właśnie te wyjazdówki, mieliśmy do nich w sumie szczęście w ostatnich sezonach, można by tak powiedzieć, i generalnie e, było kilka ciekawych wzorów, chociażby ten w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym dwudziestym drugim to jest oczywiście ulubieniec wielu kibiców, bardzo elegancki trykot i też nieco inny, bo oczywiście mamy tutaj bardziej granat i złoto niż e, kolor niebieski i żółty, ale była to przepiękna koszulka, która w ogóle zainteresowała też nie tylko kibiców Arki.
Tak. No, ale jest to elegancki.
No i chociażby taki wzór jak...
No właśnie on, ten wzór gdzieś kojarzy mi się z tym, mimo że są zupełnie inne wzory, ale fakt właśnie e, troszeczkę, że mamy tutaj wyjście poza, poza szablon, e, czyli na pewno nie poza szablon Adidasa, bo to są też katalogowe koszulki, ale jest to coś innego, no ten element czerni, czy to, to jest taki głęboki granat, żółć, żółty, niebieski. Na pewno znajdą się głosy krytyczne, jestem w stanie sobie to wyobrazić,
Myślę, że ta wyjazdówka wzbudzi więcej kontrowersji niż ta bezpieczna domowa.
ale, ale ta koszulka ma coś w sobie takiego, że na początku jesteś na nie, ale im dłużej na nią, na nią patrzysz, to trochę się przekonujesz. Zresztą wydaje mi się, że da całkiem więcej, więcej zyskuje, kiedy tą koszulkę zakładamy na siebie. E, miałem to szczęście przymierzyć, ale no jest to zdecydowanie nie mój rozmiar, więc wyglądałem trochę komicznie. Niemniej, jak już ją miałem na sobie, to o wiele bardziej mi się podobało. Oczywiście musimy zobaczyć sobie tył. Widzimy, tak jest, ciężki, ciężki numer.
Wygląda to praktycznie tak samo oczywiście jak, Jak w przypadku koszulki domowej, ale mamy, mamy żółte numery, żółte nazwiska.
Tak. No tył, tył, tył jest podobny do, do wyjazdówek z poprzednich lat, trochę, jeszcze z Ekstraklasy nawet.
Detale są takie same.
Ten model chyba sezon, kiedy spadaliśmy.
Mhm.
No mówię, tutaj na przykład z kolei no ten czerwony mniej razi w oczy, ale wciąż no fajnie by się prezentował żółty, prawda?
Tak, zgadza się. Mhm.
Gdyby, gdyby można było to zrobić żółte i bez czerwonego tła, ale na pewno tutaj wydaje się to logo lepsze, te same patche, mówię, to są jeszcze naszywki, one się mogą zamienić na, na naklejki, herb wykonany również w tej samej technologii. E,
Tak, to co wspomniałem przy okazji koszulki domowej, Arka korzysta nawet na tych wzorach katalogowych dzięki swoim barwom i tak jest trochę w przypadku tych bardziej, powiedzmy, niestandardowych, kontrowersyjnych, nazwijmy to, wzorów, bo tak jak na tej e, koszulce, którą prezentuje Krzysztof, albo na tej domówce z tego samego sezonu mieliśmy też niby model katalogowy, ale właśnie te elementy typu te wzory na, na rękawkach możemy sobie zinterpretować jakby na naszą korzyść, z, ze względu na nasz rodowód, jako na przykład sieć rybacką, jako fale morskie i to moim zdaniem akurat się prezentowało fajnie w przypadku Arki, bo nie tylko Arka korzystała z tych modeli.
tak, dział marketingu ma zawsze pole do popisu, żeby interpretować dodatkowo te wzory. No mówię, naprawdę wydaje mi się, że wyciągamy maksa jak na klub, który nie jest, nie może sobie pozwolić na koszulki dedykowane i nie może kreować swoich wzorów, więc tych katalogowych naprawdę wyciągamy dużo i to już powtórzymy to po raz setny, ale po prostu żółto-niebieskie barwy myślę, że no, po prostu polepszają te, te dostępne wzory. Tak więc muszę Ciebie zapytać, Łukasz, no jaka jest Twoja ocena w skali od jeden do dziesięciu obu koszulek, wzorów, wzoru wyjazdowego? Nie wiem, może chcesz teraz Ty podtrzymać, bo już mnie trochę ręka boli.
Uprzedziłeś mnie, bo właśnie chciałem Ciebie zapytać, czy wolisz domówkę, czy wyjazdówkę. Jeśli chodzi o mnie, wolę koszulkę domową. Moim zdaniem prezentuje się bardziej elegancko, ładniej, schludniej, bardziej estetycznie i, i te oceniłbym na takie solidne siedem na dziesięć. Wyjazdówka podoba mi się nieco mniej, ale myślę, że to, o czym wspomniałeś, że w miarę jej noszenia, w miarę upływu czasu może podobać się bardziej. Oczywiście będzie się podobać najbardziej, jeżeli w niej uzyskamy awans do Ekstraklasy, wtedy stanie się w pewnym sensie trykotem historycznym, więc wyjazdówkę oceniłbym nieco niżej.
Czyli ten, ten wzór fajnie by nawet pasował na bluzę bramkarską. Myślę, jako trykot bramkarski byłby super, e, no bo pobrudzisz, nie będzie aż tak widać.
O!
E, ale ja, no ja jestem od zawsze zwolennikiem wyjazdowych koszulek. Tak już powiedziałem wcześniej, lubię ciemniejsze kolory, lubię y, niebieski, który Arka nosi, tutaj przechodzi w ten granat. Mam słabość do takiej starej koszulki Lotto granatowej, w której zagraliśmy w meczu ze Świtem Nowy Dwór, który tam trzy zero wygraliśmy, czy cztery, czy trzy jeden w dwa tysiące drugim roku.
Dajcie komentarz, jeśli pamiętacie ten mecz.
Na następne nagranie założę ją, żeby trochę poszpanować, bo mam taką. Też numer siedem zresztą, ale gdzieś mi się kojarzy z tym i jeżeli miałbym oceniać, no to ja daję siedem na dziesięć wyjazdówce, domowa tak samo siedem na dziesięć, może, może nawet siedem i pół, bo mówię, nie mam dużych wymagań, dlatego że wiem, że nie jesteśmy w stanie więcej ugrać.
u naszego sponsora technicznego, gdyż no nie jesteśmy klubem, który może decydow- decydować o takich sprawach i pamiętajcie, że katalogi mają to do siebie, że nie każdy wzór jest dostępny w takiej konfiguracji koloro, kolorystycznej, jaka jest nam potrzebna. Czasami jest tak, że jest wzór, który no, opatrz żółto-niebieski, ale gdzieś ma jakieś wstawki kompletnie nie z naszej gamy kolorów palety. Dlatego chylę czoła tym, co wybierali, bo to jest zawsze stres, kiedy jest presja tych iluś paru, parunastu tysięcy ludzi, którzy będą komentowali te koszulki, ale nie. Ja na pewno w pierwszej kolejności kupię koszulkę wyjazdową, a dopiero potem domową.
Tak prezentują się koszulki Arki Gdynia na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty dwudziesty piąty. Dodajmy jeszcze, że bramkarze będą mogli wybierać z trzech dostępnych wzorów w różnych kolorach, także jeżeli ktoś jest fanem koszulek bluz bramkarskich, to też będzie miał tutaj duże pole manewru. Zobaczymy, jak te się zaprezentują w, w użyciu w meczach. Natomiast jeżeli chodzi o ceny tych trykotów, to one się nie zmienią w porównaniu z poprzednim sezonem. Koszulka w takiej wersji podstawowej, bez nazwiska, numeru zawodnika będzie kosztować dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli tyle samo, ile kosztowała koszulka meczowa w poprzednim sezonie.
No i to jest dobra informacja na pewno, bo wszystko drożeje. Na szczęście nasze stroje, trykoty zostają w tej samej cenie. Branding dodatkowy. Ile w zeszłym roku kosztował? trzydzieści czterdzieści złotych.
czterdzieści złotych to była standardowa cena. Zobaczymy, jak będzie w tym sezonie.
Zobaczymy, jak będzie.
Na pewno będzie możliwość personalizacji tych koszulek.
Tak więc y, wszyscy do sklepu albo online, jak tylko, jak tylko pójdzie informacja, że koszulki są dostępne w sklepie. Wyście dzisiaj już mogli tę koszulkę zobaczyć podczas prezentacji na górce. Czekamy na Wasze komentarze, jak, jak Wam się podobają te stroje.
Dokładnie, wszystko już jasne. Dajcie znać, co sądzicie na temat domówki, wyjazdówki.
Czy jesteście zadowoleni, czy jednak niesmak jakiś czujecie. Mi się podobają te stroje, ale powtórzę się po raz setny. Nie mam wielkich oczekiwań, bo wiem, że nie mamy też wielkiego pola manewru.
Musimy znać nasze ograniczenia, to jest jasne.
A jeżeli będzie w nich drużyna wygrywała, to na pewno już w ogóle wszystkim się będą jeszcze bardziej podobały.